Są sytuacje, że przed konsultacjami klienci wysyłają do mnie pisma. Najczęściej są to pisma dotyczące zastrzeżeń, zarzutów do opinii O Z S S czy opinii sporządzonych przez pie-, przez biegłych psychologów, ale też skonsultowania takich aspektów w pismach prawno-psychologicznych. I często czytając te pisma, mam dzisiaj dla Was taką refleksję, na których, na którą chciałabym Wam zwrócić uwagę, że bardzo często treść pisma może być, jego wartość i przedstawiane dowody, przedstawiane sytuacje, może zostać to obniżone poprzez złe przedstawienie graficzne. Dlatego warto w pismach stosować wyróżniki, podkreślenia, dłuższe pismo na pewno podzielić na fragmenty. I to, co jeszcze polecam, to zawsze napisać na osobnej kartce, jaki jest cel konkretnego pisma i kiedy chcemy zamieścić jakąś informację,